Siema, siema. Witam na czwartym wyścigu z serii Niedzielnych Złomków. Wyścigu, w którym mogliśmy sobie wybrać dowolny samochód pod jednym warunkiem. My albo seryjnie, albo po swapie musimy posiadać napęd na 4 koła. Nie będę bardzo was zanudzał, postaram się to wszystko skrócić, a mianowicie zaprezentuję wam tylko finałowy wyścig. Mam pewien pomysł, jak to jeszcze zrobić w bardziej ciekawy sposób na finał czwartego sezonu, ale to chwilowo mała tajemnica. Całkiem fajnie nam wyszedł wyścig. Troszkę się obawiałem, bo jechaliśmy na trasie Monza w krótkiej wersji. Obawiałem się, że to może być troszkę nudne, no tam mamy dwie proste i tam raz, dwa, trzy, cztery zakręty tylko, ale jest tym parabolika, te proste są całkiem długie, mocne do hamowania. Wyszło naprawdę fajnie, wydaje mi się, że też zawodnikom naszym podobało się. Jedna jeszcze tylko rzecz muszę sobie sprawdzić, coś mi tu nie pasuje. Dobra. Chciałem tak, po czterech wyścigach w generalce mamy Lesia. Ma 66 punktów. Lesio do finału wybrał sobie Hondę. Malutka Honda, leciutka, całkiem niezłe auto. Na miejscu drugim, 6 punktów niżej, z dorobkiem 60, mamy Sir Arkadiana. Troszkę wyżej. Aha, może tak, jeszcze Lesiowi udało się raz wygrać wyścig i w finale jest w czwartej grupie. Też w czwartej grupie jest Sir Arkadian, który awansował wcześniej do tej grupy i wygrał dwa pierwsze wyścigi. Jego BMW jest naprawdę piekielnie szybkie. Naprawdę to, co na prostych potrafił zdziałać, to szczęka opadała. Lesio i Arkadian bardzo mocno sobie zdystansowali całą resztę. Na trzecim miejscu pod względem ilości punktów mamy Robala. Nasz Robercik jest w grupie trzeciej w finale, również tutaj ma BMW 2002. Udało mu się w poprzednim wyścigu, w czwartym, zająć drugą pozycję, to była jego najwyższa pozycja. Następnie w sumie ex aequo, bateria na wyczerpanie, muszę podmienić szybko. Przepraszam, mało profesjonalne, opa, w sumie wychodzi. Na chwilę teraz zamilknę, nie chcę mi się gadać od początku. Za chwileczkę wracam do rozmowy, do nagrywania.
Halo, chyba mnie słychać już. No i tak to jest w sumie amatorskie wszystko, co robimy i zawody, a tym bardziej mój komentarz, więc wydaje mi się, że mi wybaczycie. Ex aequo na czwartej pozycji mamy Irka. Pokażcie nam Ireczka. 26 punktów, raz na miejscu pierwszym i Irek jest ex aequo ze mną. Mi się nie udało wygrać żadnego wyścigu. Raz byłem na miejscu trzecim w pierwszym wyścigu. Ja mam Holdena, który był zaskakująco dobry. W sumie aż jestem zdziwiony, że tak mi kiepsko w sumie wyniki wyszły, natomiast jeździło mi się bardzo fajnie tym Holdenem. Być może go nawet będę spróbował przygotować na finał. Następny w punktacji mamy jakiś tam. O, działaj. Jakiś tam ma 4 punkty mniej od nas. I raz udało mu się zająć drugą pozycję. Ma punktów 22. Kolejny jest z dorobkiem 14 punktów Zmęczony. Zmęczony ma ciekawą ideologię, on się stara jak najmniej przerabiać auta, chce jak najbardziej seryjne one były. Jak najbardziej nie ma mu tego za złe. Ja tak naprawdę dużo testuję, dużo aut próbuję przerabiać, natomiast praktycznie po każdym wyścigu te wszystkie auta, które próbowałem dostosować do wyścigu, przywracam do poprzednich setupów, jak najbardziej seryjnych. Zmęczony raz zajął trzecią pozycję i jest w grupie drugiej na finał. Dalej, Zmęczony posiada 14 punktów, następny z dorobkiem 5 punktów jest Noctu. Noctu dosyć pechowo zaczynał, kiepsko mu szło na początku, natomiast coraz lepiej to auto sobie dostosowywał. Kto wie, jaki to film? Na pewno wiecie. Ale dawać w komentarzu, może tak będzie troszkę lepiej widać. Kto pierwszy zgadnie, ten w sumie nic nie dostanie, ale taka satysfakcja. O. Następny w generacji jest Gruby Bytow, który niestety w ostatnim finałowym wyścigu nam się nie pojawił, ale posiadał dorobek 3 punktów za szóstą pozycję. Tu. Jeszcze jedną rzecz sobie tutaj tylko teraz przygotuję. Dobra. Ruszamy w takim razie. Życzę Wam emocji przy tym wyścigu. Jechaliśmy dużo, 9 kółek, więc ja na pewno się pogubię i nie będę miał bladego pojęcia, na którym kółku oglądamy, więc No dużo nie mam sobie do powiedzenia. Duże hamowanie, ostry zakręt i bardzo urocze przejazd przez las. Reszta stawki nam ruszyła. Przypominam, Sir Arkadian i Lesio w najwyższej czwartej grupie mają... Tak, ja tutaj <laughs> niestety właśnie pechowo oberwałem. Lesio i Arkadian mają obniżoną moc oraz obniżoną przyczepność. Obniżoną moc również posiada Robal. Jakiś tam wyrwał do przodu mocno, wykorzystał zamieszanie tam z tyłu i Sir Arkadian, proszę bardzo, pomimo tego obniżonej mocy, jak wyprzedza wszystkich. Obniżona moc, obniżona przyczepność, trudniej mu przyspieszać, a i tak wyskoczył już na trzecią pozycję. Parabolika, gęsto, Sir Arkadian bardzo szeroko, nie był najlepszy w tym zakręcie. Zdecydowanie nadrabiał wszystko na prostej, a w tych kilku zakrętach można było go łapać, można było go nawet prześcignąć tutaj. Robal w BMW 2000 zmęczony tam jeszcze nam się przebił do przodu. Do hamowanie. Wydaje mi się, że chyba lepiej... O, Lesio, duży błąd. Wydaje mi się, że chyba lepiej będzie nam to oglądać wszystko z innej kamery. Zacięty pojedynek tutaj ze mną. Udaje mi się tutaj wyrwać do przodu. Czy na prostej? Kto jest szybszy? Kto ma lepsze auto? Goni mnie, goni mnie. Tak, zdecydowanie mnie Robal goni. Wyprzedza do hamowania. Ja zdecydowanie mogę później hamować. Oberwałem. Mała sklejka, niestety Forza sklejać auta bardzo lubi. Udało mi się tutaj uciec. Lesio z tyłu w swojej Hondzie. Ma dużo do nadrabiania. Bardzo sztywne zawieszenie, ciekawe. Ja nie przepadam za tak sztywnymi autami, kiepsko mi się prowadzi. Chociaż muszę powiedzieć, że ten mój Holden jest też tak na granicy przyczepności. Najazd na tarkę, najazd na trawę tutaj w tej ciasnej sekcji się zazwyczaj dla mnie bardzo kiepsko kończył. Proszę bardzo, uścisk tylnej osi. Pomimo napędu na 4 koła lubi Honda zarzucić tyłeczkiem. Noctu cały czas na pierwszej pozycji. Ze sporą przewagą. Przypominam, Noctu jako jedyny jest w grupie czwartej, więc posiada te 10 sekund. Zobaczymy, czy uda mu się te 10 sekund zachować. Na drugim miejscu jakiś tam. Noctu nie widać, z przodu nie widać, z tyłu też duża przewaga. Zobaczmy, jak tam Sir Arkadian będzie. Oj, troszkę ubity tutaj z tyłu. Teraz zobaczycie, jak, proszę Państwa, odchodzi tutaj od reszty stawki. Wcześnie musi hamować, bardzo wcześnie musi hamować, ale udaje mu się Chociaż, oj, błąd, duży błąd, duży błąd. Wykorzystał to zmęczony, nie dał rady tego wykorzystać, natomiast Irkowi udało się wskoczyć na trzecią pozycję. Zobaczymy, czy utrzyma tę pozycję, czy jej nie odda. Oczywiście już się pogubiłem na temat tego, które mamy okrążenie. Tam widziałem chyba zmęczony próbował atakować, ale nie dał rady. To tam z tyłu się siedzi, z tyłu miot próbuje. Dohamowanie. Sir Arkadian widać wolniej, dużo wolniej uścisk tej tylnej osi, ciężko opanować go, ale prędkość podobna na zakręcie i na wyjściu od razu ucieka. Proszę bardzo, jeszcze przez chwilę było widać, że to jest BMW, teraz już mało widać, teraz już nic nie widać, totalnie zwiał. Nie ma go. Natomiast dohamowanie. Ciężki Mercedes nie wykorzystał tego jak dobrze. O, ciekawe ujęcie kamery, nie wiedziałem, że tak potrafi Forza zrobić. Miot bardzo blisko. Miot tutaj doskoczył swoim Holdenem. I zmęczony i Arkadian blisko, ale nie na tyle. Czy uda mi się tutaj zmęczonego złapać? Prędkość podobna, chyba się nie zbliżam. Nie, ucieka, ucieka, zmęczony ucieka. Mercedes potrafi pokazać klasę na prostej. Wspaniały silnik, generuje olbrzymi zapewne moment obrotowy, słynie z tego Mercedes. Tu niestety mój błąd, żeby było fair, postarałem się odpuścić, jak widzicie. No, odpuściłem, żeby nie było później jakichś głupich sytuacji z tej strony. Lesio na siódmym miejscu, czyli rozpoczyna wielką gonitwę, Wielką Pardubicką. Wyprzedził nam Robala. Jak w dohamowaniu Robal się zbliżył troszkę. Lesio efektownie dosyć. Pierwszy zakręt. Jak wyjście na prostą, chyba nie najszybciej. Nie, to nie wygląda lepiej. Robal go nawet złapał tutaj. Ale na prostej zdecydowanie Honda lżejsza, szybsza ucieka. Jak wyjdzie do hamowanie? Robal mam wrażenie, że dosyć wcześnie. I Lesio bardzo szeroko, mocno go wyniosło. Robal po wewnętrznej. Może chyba troszkę lepiej wykorzystać przyspieszenie, ale nie. Nie ma szans tutaj z Hondą. No to cały czas na pierwszej pozycji. Już co prawda widać tutaj światła jakiegoś tam, ale cały czas się utrzymuje Mitsubishi <clears throat> z przodu, bardzo przepraszam. Jeszcze resztki choroby. Może zmieńmy też na chwilę kamerę, żeby nie było cały czas jedno i to samo.
Jakiś tam i chyba ktoś mu na plecach już siedział. Irek zbliża się jeszcze. Jeszcze nie jest w pozycji do atakowania, ale już jest bliżej, więc tutaj nam się czołówka zagęszcza, zbliża do siebie. Bardzo żałuję, że nie wiem, które jest okrążenie. <laughs> Nie mam na tyle jeszcze doświadczenia, staram się wszystko ogarniać równocześnie i nie wszystko jestem niestety w stanie to robić. Sir Arkadia na miejscu czwartym. Jest uślizg, <laughs> jest większy uślizg Miotra Holdenem. No tak, nawet blisko jestem Arkadiana. Właśnie mówię, bardzo dobrze mi się ścigało. Naprawdę miałem wrażenie, że byłem zagrożeniem dla paru kierowców, że to mogło być całkiem ciekawe ściganie się, a niestety wyniki troszkę temu przeczą. Na zakręcie dużo lepsza przyczepność z mojej strony i mam najlepsze opony, jakie mogły być. Ale niestety, jeżeli Sir Arkadiana się nie wyprzedzi, to nie ma jak go złapać na prostej. Jest niesamowicie szybki. Proszę zobaczyć, jak ta przewaga rośnie między nami. O mnie już troszkę pogadaliśmy. Zobaczcie, jak mi tam z tyłu Lesio. Daleko, duża strata, ale... Aha, nie, dobrze. Lesio, Robal zmęczony. O! Coś się stało ze zmęczonym. Poszukajmy, co się stało. Chyba się nie obrazicie, bo to w sumie duża strata. Gdzieś jakiś błąd musiał być spory. Tu chyba jeszcze, tu już jest ostatni. A tutaj też jest ostatni. Co to się gdzieś się stało zmęczonemu? Pomyłka. Jeszcze raz, jak tutaj nic się nie będzie widać. Tu coś jest. Tu coś jest. Bo jest tuż za mną. Mamy dohamowanie. I ta jest, przesadził. I to dużo, dużo przesadził. Tu jeszcze <laughs> uderzenie w barierkę. No i niestety spadł na ostatnią pozycję. Spróbuję znaleźć, gdzie to oglądaliśmy. Skończyliśmy oglądanie jeszcze wcześniej. Jeszcze wcześniej. Nie wiem, znaczy nie wcześniej, tylko później, przepraszam. No powiedzmy gdzieś tutaj. Noktu. Noktu i tutaj już widzę, że i jakiś tam i Irek już bardzo blisko są. Już są bardzo blisko. Noktu już pewnie potem się zalewa. Jak to tu będzie wyglądało?
Tak, to był finał. To był finał. Noctu udało się <laughs> zachować tą pierwszą pozycję. Przepraszam, no to mogłoby rzeczywiście być dużo, dużo lepsze pewnie, jakbym kojarzył, które mam okrążenie, szczególnie kiedy jest finał. Noctu wygrał finałowy piąty wyścig. Na miejscu drugim jakiś tam, na miejscu trzecim Iro, bardzo blisko siebie, jak widzieliście. Sir Arkadia na czwartym miejscu, ja na piątym. Nie byłem w stanie tutaj zagrozić Arkadianowi. Na miejscu szóstym Lesio, na siódmym Robal, na ósmym niestety zmęczony po fatalnym błędzie. Tak się prezentowało kolejność w ostatnim wyścigu, natomiast jeśli chodzi o dorobek punktowy, najwięcej punktów po przeliczeniu z mnożnikiem za grupy otrzymuje Sir Arkadian, na drugim miejscu jakiś tam, a na trzecim ex aequo Lesio z Irkiem, co finałowo mówi nam, że cały dzień wyścigowy wygrał nam z dorobkiem punktów 80, czyli 2 punkty więcej od drugiego miejsca Sir Arkadian. 80 punktów, gratulacje, bardzo zasłużenie. A, zobaczmy jak jechał, ale zobaczmy jak jechał z tej kamery. <clears throat> 2 punkty mniej, punktów 78 Lesio. I to olbrzymia przewaga, bo reszta ma 40 mniej, czyli praktycznie 2 razy mniej punktów. Iro i jakiś tam ex aequo mają 38 punktów i przyznaję trzecie miejsce Irkowi w związku z tym, że raz mu się udało wygrać wyścig. Wyścig numer 3 w pierwszej grupie był Irek i wygrał. Natomiast jakiś tam nie był ani razu na najwyższym pudle, podium, jedynie był drugi najwyżej. Dalej 4 punkty mniej z dorobkiem 34 Miotr i tylko jeden punkcik mniej Robal, 33 punkty. Jestem bardzo zadowolony, Robal naprawdę nam się bardzo zaczyna dobrze spisywać. Jego początki nie były najlepsze, a teraz naprawdę jest lepiej, lepiej i jeszcze raz lepiej. Dalej z 16 punktami zmęczony i tylko znów jeden punkcik, czyli znowu bardzo zacięta rywalizacja całego dnia była Noctu z 15 punktami. I następnie ostatni Gruby Bytow z 3 punktami i niestety biedny, pechowy Shiny Tax pojawił nam się w pierwszym wyścigu, ale nawet tego pierwszego wyścigu niestety nie udało mu się ukończyć, w związku z czym 0 punktów za cały dzień. Zaliczam mu to, że się pojawił, że wystartował z nami, w związku z czym będzie miał podniesiony indeks jak za najniższą pozycję, w związku z tym, że zdobył <laughs> 0 punktów.
Będzie finał. Finał będzie w sobotę. Finał będziemy jechać na torze Silverstone, więc bardzo dobry tor. Samochód, jaki będziemy musieli przygotować, jest to bardzo lekki samochód, bo wymogiem będzie to, żeby samochód ważył poniżej tony. Ciekawostka, mój Holden waży troszkę powyżej, więc będę musiał coś pokombinować, żeby obniżyć, jeżeli bym chciał z nim jechać. Jeszcze ostatnią rzecz tylko jeszcze powiem, jak się przedstawia nam generalka. Otóż na pierwszym miejscu jest Lesio <clears throat> i ma bardzo duży dorobek przewagi punktowej nad Sir Arkadianem, który raz się nie pojawił na wyścigu. W związku z czym chyba Lesio może powoli zaczynać świętować. Na drugim miejscu jest Sir Arkadian, na trzecim Miotr, czwarty Shiny Tax, piąty Gruby Bytow, szósty Noctu, siódmy Anulka, ósmy Robal, dziewiąty Jiro, dziesiąty Zmęczony, 11. jakiś tam, 12 Oli, 7 Melman, 13 Grubica, który się nam pojawił chyba tylko na jeden lub dwa wyścigi, chyba jeden tylko, oraz nasz najnowszy kierowca na miejscu 14 Pietia 89. To byłoby na tyle. Spróbuję jeszcze jakoś tak złapać tutaj ładnie. O, proszę bardzo, Sir Arkadian i jego piekielnie szybkie BMW 2002 zwycięzcą wyścigu 4WD. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy chcieli to oglądać, szczególnie kierowcom, którzy chcieli się z nami ścigać. I jeśli ktokolwiek chciałby po obejrzeniu tego również się z nami pościgać, śmiało w jakikolwiek sposób, czy mnie szukać po game tagu, czy komentować na YouTubie. I śmiało zapraszam wszystkich. I to byłoby na tyle. Życzę miłego dnia. I trzymajcie się.